Dzień dobry. Dzisiaj druga część o depresji. W pierwszej było o tym, jak powstaje. Teraz powiem, jak sobie radzić w tym stanie. Jak już powiedziałem w pierwszej części, depresja jest efektem unikania bądź blokowania emocji oraz wymuszania uczuć i zachowań, na które nie mamy ochoty. Stąd w wielkim uproszczeniu sposobem na depresję jest właśnie postępowanie odwrotne od dotychczasowego. Czyli otwieramy się na emocje, nie blokujemy ich oraz nie zmuszamy do tego, czego nie chcemy. A oto konkrety, moje osobiste doświadczenia oraz zdobyta wiedza. Zacznijmy od tego, żeby nie uciekać przed depresją i nie walczyć z nią. To stan, który jest częścią ciebie. Mówię o tym dlatego, gdyż depresję traktuje się jak niechcianą chorobę. Dlatego zazwyczaj z nią walczymy bądź od niej uciekamy. I to jest zrozumiałe, to są nasze wyuczone nawyki i niechęć do złego samopoczucia. Jednak powyższe działania przynoszą efekt odwrotny od zamierzonego, ponieważ im bardziej będziesz przed swoją depresją uciekać, tym bardziej, mówiąc obrazowo, ona będzie cię gonić. Im bardziej będziesz z nią walczyć, tym bardziej ona będzie walczyć z tobą. Jak już powiedziałem, depresja to część ciebie, dlatego uciekanie od niej to uciekanie od siebie, walka z nią to walka ze sobą. Więc im szybciej zaakceptujesz stan, w którym jesteś, tym lepiej dla ciebie. Mógłbym powiedzieć, zaprzyjaźnij się ze swoją depresją. Brzmi to może dziwnie, ale opór przed depresją, walka z nią jest źródłem cierpienia w takim samym stopniu jak sama depresja. Właściwie to całe cierpienie jest właśnie przez ten opór i walkę współtworzone. Opór przed tym, co się dzieje, wywołuje właśnie ból. Dlatego powiem, poddaj się depresji, nie walcz z nią. Przyjmij ją, a zobaczysz, że będzie ci lżej i, i że szybciej z niej wyjdziesz. Ponieważ fakt, że czujesz się słaby, nie masz energii, jest właśnie też efektem tej twojej szarpaniny i walki. Następnie staraj się nie oceniać tego, co się z tobą dzieje.
Wszystko w tym stanie jest normalne. Normalne jest to, co chcesz robić, będąc w stanie depresji. Normalne jest to, że czegoś nie chcesz robić. Jeśli chcesz być sam, yy, bądź sam. Jeśli chcesz godzinami leżeć w łóżku, to leż. Jeśli chcesz siedzieć w ciemnym pokoju, yy, proszę bardzo. Podaję tutaj takie trochę skrajne przypadki, żeby zobrazować, o co mi chodzi, ale takie rzeczy też się zdarzają i to, i to bardzo często. Tutaj wszystko jest normalne, niczemu się nie dziw, pozwól sobie na to, co myślisz i, i czujesz. Staraj się nie oceniać swojego stanu, e, swoich emocji, swoich myśli i, i zachowań. Najlepiej mm, wyłącz swój krytyczny umysł w tym czasie i działaj bardziej e, intuicyjnie, e, bardziej emocjonalnie. Dlatego staraj się jakoś przeorganizować swoje, swoje życie. Jeśli pracujesz, to idź na zwolnienie lekarskie albo, albo urlop, rozmawiaj z bliskimi o tym, co się dzieje, szukaj wsparcia, pomocy i, i, i zrozumienia. Dalej. Korzystaj z pomocy psychoterapeutycznej i coachingowej. Rozmowa i kontakt z psychoterapeutą bardzo dużo daje. To ważne, żeby się wygadać, zwłaszcza przy kimś, kto rozumie mechanizmy depresji i wie, co się z tobą dzieje. Dzięki terapii można się przyjrzeć temu, co spowodowało depresję. Można też w sposób bezpieczny uwalniać emocje. Poza typową psychoterapią korzystaj też z warsztatów dotyczących pracy z emocjami. Raz, że dostaniesz tam pomoc, a poza tym poznasz ludzi, którzy mają podobne problemy jak ty. Świadomość, że nie jesteś sam ze swoją depresją, również bardzo pomaga, a poza tym zawsze możesz się wymieniać doświadczeniami z innymi ludźmi. Nawiążesz kontakty z osobami, które mają podobne problemy, a, a u takich osób na pewno znajdziesz zrozumienie i dodatkowe wsparcie. Następnie, depresja to stan, który wpływa zarówno na twój umysł, jak i ciało. Jedno z drugim jest powiązane i jedno wpływa na drugie. Dlatego oprócz terapii, która nastawiona jest na pracę z umysłem, korzystaj też z praktyk nastawionych na pracę z ciałem. W ciele są wszystkie twoje zablokowane emocje. Przez to twoje mięśnie i narządy wewnętrzne mogą być spięte i przez to nie ma w nich życia. W tobie w związku z tym nie ma życia. Te wszystkie sytuacje z przeszłości, w których nie miałeś pełnej swobody aby wyrazić uczucia radości, złości czy smutku, są teraz w twoim ciele i można powiedzieć czekają na uwolnienie. I przez to, że zostały kiedyś zablokowane, stały się swego rodzaju toksycznym złogiem, takim balastem, który trzeba z siebie wyrzucić. Świetnym sposobem na to są różne aktywności oparte właśnie na świadomej pracy z ciałem. Aktywności, które pozwalają na bezpieczne wyrażanie emocji i wypuszczenie ich z ciała. Szczególnie polecam praktyki, które pomogły mnie. Na przykład pięć rytmów, medytacja dynamiczna Osho, masaże, w tym masaż Lomi Lomi, ćwiczenia T R E, ćwiczenia z bioenergetyki Lowena i również bardzo polecam medytację. O wszystkich tych praktykach znajdziesz informacje w internecie. Oczywiście możesz korzystać z innych podobnych aktywności. Po prostu sprawdzaj, co ci służy najlepiej. Znajdź swój optymalny sposób na wyrażanie emocji przez ruch, przez pracę z ciałem. Jeśli ktoś potrzebuje więcej informacji na temat wyżej wymienionych praktyk, zapraszam do kontaktu. I ostatnia wskazówka. Wyrażaj swoje emocje najczęściej jak możesz. Jak już wspomniałem, depresja to efekt zablokowania uczuć. Musisz to więc odblokować. Chcesz płakać, złościć się, smucić? Rób to jak najczęściej. To bardzo uwalnia i polepsza samopoczucie i też prowadzi do, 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 do pożądanej zmiany. Poza tym to są naturalne stany, kiedy czujemy, że, że żyjemy. Oczywiście rób to wszystko w bezpiecznych dla siebie warunkach, tak żeby nie krzywdzić siebie i innych. I jeszcze na koniec y, chciałbym podać książki, które bardzo y, mi pomogły. Źródła depresji i jej mechanizm zostały w prosty sposób opisane w książce Żyć w rodzinie i przetrwać. Autorami są John Cleese i Robin Skynner. I to zostało opisane w rozdziale Smutno i jeszcze gorzej. Polecam również książkę Depresja i ciało Aleksandra Lowena oraz książkę Świadomą drogą przez depresję. Autorem jest Jon Kabat-Zinn. To wszystko. Zapraszam na moją stronę krzysiek banek kropka p l. Zachęcam do czytania mojego bloga. Zapraszam też do kontaktu wszystkich, którzy czują, że potrzebują pomocy w związku z trudnościami życiowymi i emocjonalnymi. Również tych, którzy mają depresję. Dziękuję.